Dwadzieścia wieków temu wstecz Bóg spełnił prośby modlitw wielu. Wśród ludzi stanął Jego Syn, co będąc Bogiem, Panem świata, z Maryi Dziewicy ciało wziął. Stał się podobnym nam, człowiekiem, by przez swą mękę, krew i rany, przez śmierć krzyżową, bólu moc, przebłagać Ojca sprawiedliwość, pojednać z niebem Ewy dzieci, raju odewrzeć nam podboje. O szczęsna chwilo, stokroć szczęsna, gdy wiecznej śmierci wrota pękły, człowiek znów dzieckiem Stwórcy miłym. Dzięki Ci, Jezu, dzięki Ci. Dwadzieścia wieków. Szczęśliwi ci, co mogli wtedy z Bożych ust słuchać nauki, prawdy, życia, całować ślady Jego stóp. Z zazdrością patrzą nasze oczy. Na betlejemskich stróży stad, na Nazaretu tłumy niewiast, co z Maryją mogły dźwigać dzban, na tłum pątników w wiecznym mieście, co witał Zbawcę swym Hosanna i szaty swe pod nogi słał. Czy zazdrościmy także tym, co mękę Jego przeżywali? Droga Chrystusa cierniem słana, za wierność świat mu zdradę dał. Ogrojec, rasy, winien śmierci, za dobrodziejstwa. Na krzyż z nim!
Kalwaria, grób, skończone wszystko. Ale nie, patrzcie, jaki blask! Kamień ogromny, niewidzialne dźwignęły moce. Zmartwychwstał! Ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Szczęśliwi ci, co chwilę te przeżyli. Lecz my nie zazdrościmy im tych chwil. Są one nasze, tak jak ich. Biegnijmy tylko naszym sercem do tamtych czasów, tamtych miast. Z wiarą szukajmy Pana nieba. Miłość niech zbliży Jego i nas. Serc naszych dotknie Jego ręka i cud się stanie. Zobaczymy Go. Na czoła spłynie łaski zdrój, zdejmie z nas grzechu ciężar. W Jerozolimy prowadzi bramy i stanie się cud. Zobaczymy Go. Lecz iść nam trzeba za Nim wiernie, z sercem pełnym ufności dziecka, z modlitwą godną nawet cudu, z uczniami Zbawcy składać hołdy, z Maryją kochać, płakać z Matką, krzyżowe pomóc dźwigać brzemię i w krzyżujących widzieć siebie. Droga Chrystusa cierniem słana, lecz wiedzie w bramę zmartwychwstania. Z wiarą więc wejdźcie na tę drogę, a dla was dzisiaj cud się spełni. W miejscu tym, co nazwę swoją wzięło od wzgórza męki Chrystusa, pamiątkę Jego czcić będziemy ku chwale Boga Najwyższego. Ogłaszam wszem wam uroczyście Misterium Pańskie rozpoczęte.
Pokój z Tobą, nauczycielu.
I tobie również, Szymonie.
Proszę wejdź, jak wiesz, już dawno pragnąłem przyjąć Cię w moim domu. Niech moją gościną cieszą się też Twoi uczniowie.
Dziękuję ci, Szymonie. Lisy mają nory, a ptaki powietrzne gniazda. Tylko Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy położyć. Dlatego też miła mi jest twoja gościnność.
Większa radość jest moim udziałem. Na ucztę zaprosiłem też Twoich przyjaciół, Łazarza i jego siostry.
Pokój Tobie, mistrzu.
Wam również pokój, moi drodzy przyjaciele.
Cieszymy się, że możemy znowu Cię spotkać. Nasze serca wciąż uwielbiają Najwyższego za ten cud, który uczyniłeś dla mnie, całej rodziny.
Wasza obecność jest dla mnie szczególnie droga.
Proszę, usiądźmy. Widziałem Cię, mistrzu, trzy dni temu, gdy wjeżdżałeś do Jerozolimy. Z jakim entuzjazmem witał Cię lud. Także i ja jestem przekonany, że nadeszło do nas Królestwo Boże.
Szymonie, Królestwo Boże, Królestwo Boże podobne jest do ziarnka gorczycy, które pewien człowiek zasiał na polu. Co prawda jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, ale gdy wyrośnie, przewyższa inne krzewy. Staje się drzewem, a ptaki przylatują i zakładają gniazda wśród jego gałęzi. Zaprawdę, zaprawdę mówię ci, zanim się to stanie, ziarno to najpierw musi obumrzeć.
Wielką mądrością obdarzył cię Najwyższy. Teraz już rozumiem, dlaczego wszyscy mówią tylko o tobie. Jedni mają cię za Eliasza albo za któregoś z wielkich proroków. Inni jeszcze nie są przekonani. Także i Grecy przybywają na Paschę, chcą cię widzieć. Co więcej, nawet kapłani zastanawiają się nad tym, kim jesteś.
Szymonie, a ty co myślisz? Kim dla ciebie jestem?
Dlaczego on pozwala, żeby ta kobieta namaszczała jego stopy? Przecież zgodnie ze zwyczajem może zrobić to tylko gospodarz domu. A poza tym kobiecie wolno jest rozpuszczać włosy tylko w obecności swojego męża. Dlaczego on jej nie upomina? Przecież ciągle mówi, że przyszedł wypełnić prawo. A w ten sposób tylko lekceważy nasze zwyczaje.
Co to za zapach?
To prawdziwy olejek nardowy.
Bardzo drogi.
Po co takie marnotrawstwo?
O! Można go było sprzedać i, i pieniądze dużo lepiej zużyć. Jeszcze nigdy niewiasta nie pogardziła tak naszym żydowskim prawem. Jak ona śmie w ten sposób zachowywać się wobec nas? No przecież ona ośmiesza nasze żydowskie zwyczaje. Nieudolnie nasze święte tradycje. Marnuje tak drogocenny olejek, który można było sprzedać, a, a pieniądze rozdać ubogim. No przecież ten, ten balsam kosztował co najmniej trzysta denarów. To dziesięć miesięcy pracy rolnika za trzysta denarów. Ilu głodnych mogliśmy nakarmić, ilu nagich przyodziać.
Za trzysta denarów. Za trzysta denarów mógłbym żyć przez cały rok. Jeszcze kupiłbym sobie nową tunikę na szabas.
Dosyć! Judaszu, zostaw ją! Dlaczego sprawiacie jej przykrość? Przecież spełniła dobry uczynek względem mnie. Ubogich zawsze macie przy sobie i kiedy chcecie, możecie im dobrze czynić. Mnie zaś nie zawsze będziecie mieć. Ona uczyniła to, co mogła. Namaściła już moje ciało na dzień pogrzebu. Dlatego zapewniam was, gdziekolwiek na świecie będzie głoszona Ewangelia, będą również o niej wspominać, opowiadając o tym, co uczyniła. Szymonie, gdy przyszedłem do twojego domu, nie podałeś mi wody do obmycia nóg, a ona łzami swoimi obmyła moje nogi i wytarła włosami. Nie pocałowałeś mnie na powitanie, a ona ucałowała moje nogi. Najzwyklejszą oliwą nie namaściłeś mi głowy, a ona pachnącym olejkiem namaściła moje stopy. Już czas na nas. Dziękuję Ci, Szymonie, za Twoją gościnność.
Nie ty mnie, nauczycielu, ale ja tobie winien jestem podziękowania. Twoja obecność to zaszczyt dla mojego domu.
Pokój niech będzie z Tobą, Szymonie. Zbliża się święto i Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce grzeszników. Ale zanim się to stanie, pragnę z wami spożyć jeszcze Paschę. Piotrze i Janie, Idźcie i przygotujcie wszystko.
Mistrzu, gdzie chcesz, abyśmy ją przygotowali?
Udajcie się do miasta. Tam zaraz wyjdzie wam naprzeciw człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, dokąd wejdzie, powiecie gospodarzowi. Nauczyciel się pyta, gdzie jest dla mnie miejsce, w którym mógłbym spożyć Paschę ze swymi uczniami? On wam wskaże salę na górze, dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujcie dla nas.
Pobłogosław nam, Panie.
Błogosławieństwo Ojca niech będzie z wami. Pójdźcie ze mną, moi uczniowie.
Mam iść za nim? Nie, coś mnie wstrzymuje. Mistrz jest dla mnie coraz bardziej niezrozumiały. Coraz mniej mnie pociąga. Zdawało mi się, że, że wykorzysta swoją cudowną moc, że, że ogłosi się władcą, że, że odnowi dawne królestwo Izraela. A wtedy my, jego najbliżsi uczniowie, bylibyśmy jego ministrami. Lud go uwielbiał, pobiegłby za nim. Wystarczyło tylko jedno słowo z jego strony. W ostatnią niedzielę była świetna okazja. Sam podniecałem za tłum. Ach, nie skorzystał ze sposobności, która więcej może się już nie nadarzyć. Ciągle wspomina tylko jakiejś rozłące, krzyżu, śmierci. Nie, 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 nie. To jest dla mnie niezrozumiałe i niepociągające.
Przyjacielu!
A kto ty jesteś? Skąd się ty tutaj wziąłeś?
Zaraz się dowiesz. Ale Judaszu, dlaczego jesteś taki smutny? Czy coś ci będzie?
Kto wy jesteście?
Twoi przyjaciele.
Wy? Moi przyjaciele. Nie znam was!
Nie szkodzi. Wystarczy, że my cię znamy. Ale przeżywasz chyba jakieś zmartwienie.
Co wam do moich zmartwień?
Judaszu, nie bądź taki nerwowy. Przecież możemy porozmawiać spokojnie. Chcemy, żebyś tylko zaznajomił nas z twoim mistrzem.
Z moim mistrzem?
Mm.
A po co wam to potrzebne? Po coście tu... Po coście tu przyszli?
Nie bój się, Judaszu. Jesteś między swoimi. Możemy cię nawet odprowadzić do miasta, jeśli będzie taka potrzeba.
Chcecie... Chcecie mnie aresztować?
Jeszcze nie. Judaszu, jeszcze nie. Ale jak się miewa twój mistrz? Dlaczego nie poszedłeś za nim?
Właściwie to już dawno od niego odszedłem. Nie zgadzamy się.
Kręcisz, Judaszu. Przecież dopiero dwa dni temu widzieliśmy cię przy nim. Tak głośno krzyczałeś Hosanna!
A to, to, to tylko tak się wam zdawało. A, a może, a może to nie byłem ja?
Judaszu, powiem ci prawdę. Żal mi ciebie i chciałbym ci pomóc.
Pomóc? Przecież chodzi za Nazarejczykiem. Niech taki sam los go spotka.
To, to, to już było dawno temu, on nie jest moim przyjacielem, nie mam z nim nic wspólnego.
Nikt z nas w to nie uwierzy. Za wykroczenie przeciwko prawu odpowie on. I wy wszyscy. I ty!
Czego wy ode mnie chcecie? Ja jestem taki sam jak i wy.
Kto nas nazywał obłudnikami? Wężami! Potomstwem żmijowym! Pobielanymi grobami!
Ale to nie ja byłem!
Ty za to wszystko odpowiesz!
O, ja nieszczęśliwy.
Judaszu, mówiłem ci, jestem twoim przyjacielem. Chcę ci pomóc.
No, no to pomóż.
Widzisz, co ci grozi. Niebezpiecznie jest zadzierać z nami. Ale jeśli będziesz roztropny i posłuchasz mnie, to Sanhedryn nie tylko da ci spokój, ale nawet cię nagrodzi.
Jak to, jak to nagrodzi?
Więc nie słyszałeś, że wyżsi kapłani wydali rozporządzenie, aby powiadomił ich każdy, kto zna miejsce pobytu Jezusa. Możesz zdobyć nagrodę. No, decydujesz się?
A może mam dać znak straży, żeby cię związała?
Judaszu, decyduj się. To ostatnia okazja.
Hej, straż! Wołaj strażników!
Dobrze, dobrze! Dobrze, dobrze. Ale, ale czy mogę być pewny, że nic mi nie będzie grozić? Jeszcze coś dostanę.
Tak. Musisz nam zaraz powiedzieć, gdzie twój mistrz będzie jutro o tej porze.
No nie wiem, nie wiem, ale, ale mogę się dowiedzieć, jak, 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 jak wysoka jest nagroda.
No widzisz, zawsze uważałem cię za człowieka praktycznego. Dziwiłem się, że dołączyłeś do tego Nazarejczyka. Czy coś ci z tego przyszło? Zarobiłeś coś?
Niewiele, niewiele, a właściwie, właściwie to nic. On nie zna wartości pieniądza. Ach, to fantasta.
Przydałyby ci się teraz pieniądze. Ty nie potrafisz żyć samym powietrzem jak on. No, decyduj się.
Prędzej! Decyduj! Czekamy!
Dobrze, jeśli będę wiedział.
Bez żadnych zastrzeżeń! Wskażesz nam, gdzie Nazarejczyk zatrzyma się na najbliższą noc. Czy nie?
Pieniądz jest zawsze potrzebny.
Dobrze. Kiedy mam dać odpowiedź?
Zaraz.
Zdecydowałeś się?
Tak. Ale należy mi się wyznaczona nagroda.
Do mnie nie należy.
No, no jak będzie?
Bądź spokojny. Ja za to ręczę.
Judaszu Iskarioto! Zobowiązujesz się więc, czy nie?
Decyduj.
Wskażę. Wskażę. Gdzie mistrz zatrzyma się na najbliższą noc.
Dajesz rękę?
Daję.
Zaraz dam znać Kajfaszowi i reszcie Sanhedrynu.
Czekaj tu na nas.
Czekaj.
Judaszu, nie zawiodłem się na tobie.